Hej, witam w Auto Start Test i zapraszam na test odświeżonej Kia Ceed. Dobra, słuchajcie, zanim zacznę, jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz taka drobna uwaga, bardzo proszę o jakiekolwiek reakcje pod tym filmem, jak również o komentarze, dlatego że bez komentowania, a samo takie suche oglądanie, to jest takie tak zwane oglądanie bez urazy, ale za darmo. Dobra, słuchajcie, Kia Ceed po faceliftingu jest to samochód, na którym warto się pochylić. Dla mnie model Ceed jest samochodem, który, czy też kompaktem, który po pierwsze bardzo dobrze jeździ, super układ kierowniczy, bardzo precyzyjny, a do tego wszystkie systemy, które są na pokładzie samochodu tego, którym ja jeździłem wcześniej, czyli dokładnie tej samej generacji, z tym, że sprzed faceliftingu, bardzo pozytywnie zaskakiwały. W wersji poliftowej zobaczymy nowe logo z przodu, z tyłu oraz na kierownicy, ale o tym za chwilę. Następnie zmienił się zderzak, lekko grill oraz wnętrze przednich świateł, jak i światła tylne, które teraz przypominają taki plaster miodu. Wnętrze pojazdu natomiast otrzymało nowy ekran dotykowy, 13-calowy, czyli taki ekran dotykowy, który oferuje, czy też ma na pokładzie Kia Sorento, nowa Kia Sorento oraz każdy model poliftowy. Dlaczego warto zastanowić się nad tym samochodem? Dlatego, że ten samochód na chwilę obecną jest po lifcie, jest takim powiedzmy świeżym samochodem, ale jednocześnie zachował ten swój stary, stary styl Kii, czyli wchodząc do tego samochodu tak naprawdę wiemy, co jest gdzie. Nie ma tutaj jakiegoś przekombinowania. Jeden z lepiej prowadzących się kompaktów jak dla mnie. Ta wersja, którą jadę, posiada skrzynię sześciobiegową, nowy silnik benzynowy turbodoładowany o pojemności 1.5 oraz mocy 158 koni mechanicznych, co też rozpędza bardzo szybko ten samochód. Ten samochód na pierwszym biegu, ruszając tym samochodem, słyszymy taki warkot, a nawet takie lekkie jakby popierdywanie, że tak <laughs> powiem, nie wiem jak to dokładnie nazwać, określić, ale jest to coś, co kojarzyło mi się do tej pory z, nie będę bał się nazwać tego w ten sposób, sportowymi samochodami. Ten klank tego wydechu naprawdę robi robotę. Tutaj oczywiście samochód się zbiera całkiem dobrze. Zobaczcie, dwójka. Naprawdę mega precyzyjnie. 60 na godzinę. Syk. Przy każdej zmianie biegów możemy odczuć takie, czy też usłyszeć takie Bardzo interesujący dźwięk, naprawdę fajnie jest to skonfigurowane, czy też zrobione. Muszę przyznać, że samochód dostarcza bardzo pozytywnych wrażeń jadąc tym autem. To jest samochód, którym tak naprawdę ma sprawiać Wam frajdę z jazdy i bądźmy szczerzy, ten samochód nie jest nastawiony na oszczędzanie. Ja przynajmniej nie odbieram tego w ten sposób, żeby jechać delikatnie, ostrożnie zmieniać biegi, tylko i wyłącznie po to, aby ten samochód oszczędzał mi paliwo. Na chwilę obecną z trasy 572 mil moje średnie spalanie wynosi 41,4 mpg, wartości w kilometrach już widzicie na Waszych ekranach. Odcinek, który teraz robię, to jest równe teraz 14 mil i przy tej całkiem dynamicznej jeździe to 14 mil, spalanie średnie 47 mpg. Czyli jakby to na to nie patrzeć, to jest jednak, jest grubo. Jest grubo. Co do samej pozycji za kierownicą, to powiem, że chyba jest wygodniej i lepiej niż było w wersji przedliftowej, a tam również byłem zachwycony jakością foteli. Tutaj należy jeszcze dodać to, że jedynym takim jakby mankamentem tych foteli jest to, że pomimo tego, że mają bardzo, ale to naprawdę bardzo dobre trzymanie boczne, to jednak to trzymanie boczne jak dla mnie jest troszeczkę za wąskie. Mogłoby być trochę szerzej, ponieważ ja mam taką wrażenie, jakbym nie do końca mieścił się w tych fotelach. Co do zagłówków, to tutaj, tak jak za każdym razem powtarzam, są wręcz fenomenalne w Kii. One się bardzo dobrze też dostosowują, dopasowują. Sama też regulacja jest wprost, bym powiedział, idealna. Jeśli chodzi o sam układ kierowniczy, tutaj naprawdę jest rewelacja. To jest to, co chwaliłem podczas pierwszego testu Kia ceed, czyli tego testu z Ceedem sprzed liftu. Tutaj przy każdym delikatnym ruchu kierownicy ten samochód z automatu dostosowuje nam kierunek jazdy, a jednocześnie jest tak sztywny, że nie pozwala na jakieś wychylania się całego nadwozia. Moim zdaniem akurat w tym modelu poliftowym zostało to jeszcze bardziej dopracowane, bo pamiętam, że tamten model jadąc, szarpiąc tą kierownicą, troszeczkę jakby wychylało. Tutaj czujemy to na dole, ale poza tym naprawdę rewelacja. Widoczność, pomimo tego, że słupki A na dole zlewają się z ramą, czy też obudową tutaj od strony wewnętrznej lusterka, z tym uchwytem, i mógłbym powiedzieć, czy też zaryzykować, że są szerokie, to jednak ukształtowanie, czy też kąt nachylenia szyby pozwala nam na bezproblemową jazdę w ciasnych zakrętach, przy czym bez ograniczenia widoczności. To moje odczucie. Jeździłem różnymi samochodami, które miały cięższe słupki A, a jednak w ciasnych zakrętach słupki te ograniczały nam w jakiś sposób widoczność. Hamulce to bardzo mocny element tego samochodu. Tutaj delikatne naciśnięcie pedału hamulca czasem powoduje, że ten samochód chce stanąć w miejscu. Ja to za każdym razem powtarzam, testując różne modele Kia, że w każdym z modeli asystent pasa ruchu, czy też utrzymania toru jazdy działa zupełnie inaczej.
W Ceedzie pierwszej generacji, przepraszam, w Ceedzie tej generacji, ale sprzed liftu, on działał bardzo agresywnie, bym powiedział, dlatego że tam czasem miałem wrażenie, jakby samochód chciał przejąć kontrolę nad prowadzeniem i delikatnie mówiąc wyrywał mi kierownicę z rąk. Tutaj jest coś takiego, ale działa to już troszeczkę inaczej, dlatego że jest bardziej łagodnie, a niemniej jednak on cały czas próbuje tutaj korygować moją jazdę. Ja to czuję, trzymając ręce na kierownicy. No jest naprawdę dobrze. Na takiej drodze jak teraz jadę, to mógłbym powiedzieć, że słyszę jakieś opory powietrza, słyszę coś od nadkoli, ale jest to mniej więcej równo rozłożone. To nie jest coś takiego jak w niektórych modelach, w których jednak, o, już mnie tutaj koryguje, w których mocno narzekam czasem na tylne nadkola, na bardzo słabe wygłuszenie. Tutaj jest tak jakby równomiernie, czyli jest chyba nawet lepiej niż było w poprzednim, w modelu sprzed faceliftingu, ponieważ tam tył był słabo wygłuszony oraz bagażnik. Ta część była taka naprawdę najsłabszym ogniwem tego samochodu wówczas. Teraz jadąc po różnych nierównościach, jadąc po... O, tak jak teraz, powiedziałbym, że tutaj została praca domowa odrobiona i w tym modelu nie słyszymy tego hałasu dobiegającego z tylnej części pojazdu. Mam powiedzieć, że nie trzeba zbyt często sięgać do lewarka zmiany biegów. Nawet jadąc wolno na trójce, jadę niepełne 20 mil na godzinę. Samochód jedzie, nie dusi się, nie dławi, tak więc naprawdę skrzynia jest dobrze skonfigurowana. W ogóle ta skrzynia sześciobiegowa robi robotę, moim zdaniem zawsze sześciobiegowa moim zdaniem jest lepsza niż pięciobiegowa. Wjechałem w jakąś wiochę i tak naprawdę nie mam możliwości rozwinięcia teraz jakiejkolwiek prędkości wyższej. No muszę się przemęczyć i zobaczymy, jak będzie dalej. O, teraz troszeczkę do 6000. Praktycznie zostawiłem wszystkich z tyłu. No ładnie się zbiera. Muszę przyznać, że ten klank robi robotę, a też samochód dostarcza naprawdę fascynujących wrażeń z jazdy. Pomimo tego, że to jest to powiedzmy budżetowy kompakt, to jednak naprawdę robi robotę. Tu mamy kawałek drogi troszeczkę szybszej, więc będę mógł. Zobaczcie, piątka, dwójka.
Robiąc te ostatnie kilkaset mil tym samochodem, nie czuję w tym aucie zmęczenia, zarówno przez pozycję za kierownicą, jak i z miejscem na nogi, dlatego że tutaj w Ceedzie jest ten taki sprytny zabieg, czyli inaczej ścięta, wyprofilowana część kokpitu tutaj od strony kierowcy, czyli on jest bardziej wycięty, gdzie mamy więcej miejsca na nasze kolano. W wersji europejskiej będziemy mieli to po drugiej stronie. No z drugiej strony, że tak powiem, nie dbają o pasażera, <laughs> bardziej tej w Kii dbają o kierowcę, no i chyba to jest ok. Dobra, i słuchajcie, tak podsumowując już teraz tą jazdę Kią Ceed po faceliftingu, tutaj nie ma się co rozwodzić, ponieważ ten samochód praktycznie jest taki sam jak ten sprzed liftu, tutaj drobne zmiany, ale warto pokazać, warto się pochylić nad tym samochodem, dlatego że tak jak powiedziałem wcześniej, to jest taki jakby ostatni już gwizdek, czy też dzwonek na to, aby kupić takiego Ceeda, zanim zacznie być takim typowym kolejnym modelem ze stajni Kia, który będzie wyglądał dokładnie tak samo. Tutaj chodzi mi o wygląd wewnętrzny. Tak więc podsumowując, super właściwości jezdne, doskonałe prowadzenie, dobre wygłuszenie, super działająca skrzynia sześciobiegowa, odpowiednia moc do jednostki oraz do tego modelu, bardzo dobrze pracujące systemy bezpieczeństwa i co najważniejsze, wygoda. Wygoda oraz precyzja prowadzenia. Czy chcieć czegoś więcej? No nie wiem, wydaje mi się, że nie. Jak dla mnie samochód ma wszystko, czego potrzeba. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam również na mój profil w serwisie Patronite. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę, dbajcie o siebie i Wasze cztery kółka.